Bułgaria to tylko półtorej godziny lotu z Polski, a czuliśmy się jak w innej epoce. To miks postkomunistycznej surowości i śladów dawnej świetności. Bieda rzuca się w oczy, na ulicach sporo bezdomnych, a rosyjskie wpływy widać choćby w pamiątkach i wszechobecnej cyrylicy. Było zimno, więc często chowaliśmy się w knajpkach. Pierwszego dnia misja numer jeden. Znaleźć super modną czapkę zimową dla Darii.
Ubranka i oczywiście.
Pod kolor.
W Central Sofia Market Hall trafiliśmy na najpiękniejszy Kaufland, jaki kiedykolwiek widzieliśmy, z fontanną i ławkami w klimacie starej hali targowej. Idealne miejsce na kawę z widokiem na market. Spacerując po mieście zobaczyliśmy ruiny starożytnej Serdiki, odkrytej przypadkiem podczas budowy metra. Wpadliśmy do ukrytej między budynkami cerkwi świętego Jerzego. Sprawdziliśmy również, czy w bułgarskim McDonaldzie mają kanapkę drwala.
O nie, to nie jest drwal.
To nie drwal.
A potem odwiedziliśmy jedyny meczet w mieście. Obowiązkowo zahaczyliśmy również o stadion Lewski Sofia.
Po bilet.
Musiałem dorzucić kolejną koszulkę do mojej kolekcji. Widzieliśmy Ice Park, czyli lodowisko w parku, ale przy tej temperaturze woleliśmy nie ryzykować choroby. Największe wrażenie? Sobór Świętego Aleksandra Newskiego i pobliski Targ Staroci. Podróże do takich miejsc sprawiają, że jeszcze bardziej doceniamy, jak bardzo rozwinęła się Polska. A Sofia to jedno z tych miast, które zostawia w głowie sporo refleksji.